Główny bohater GTA z trójką u swego boku jest, co tu dużo mówić, mocno tajemniczy. Historia Claude'a, bowiem to o nim mowa, była i w dużej mierze dalej jest dla graczy jedną wielką zagadką. W dowiedzeniu się pewnych szczegółów z życia tej postaci poza fabułą z GTA 3 nie pomaga także fakt, że, jak doskonale pamiętamy, Claude nie potrafi mówić. Co więcej, mimo tego, że mężczyznę spotykamy w GTA San Andreas podczas wiejskiego epizodu CJ'a, to i tak dalej niewiele nam to daje. Oczywiście poza tym, że z tego etapu w San Andreas możemy łatwo wywnioskować, że Claude lubi samochody, lubi wyścigi, no i że generalnie pewien czas swojego życia spędził w tym zakątku świata. Odnośnie historii Claude'a, którą poznaliśmy w GTA 3, to znalazłoby się tam wiele znaków zapytania, na które naprawdę ciężko byłoby nam odpowiedzieć. Natomiast jednym z fajniejszych pytań, które pojawiają się przy okazji rozmów o tej postaci, jest pytanie związane z czasem, który minął między rokiem 1992 a 2001. Bowiem, jak też pamiętamy, Catalina związała się z Claude'em właśnie podczas wydarzeń w GTA San Andreas w roku 1992, no i jakby nie było, to spędziła z nim całkiem sporo czasu. Nawet biorąc pod uwagę to, że napad z początku gry mógł mieć miejsce kilka lat przed wydarzeniami z GTA 3, ale o tym w dalszej części filmu. Tak czy inaczej, właśnie w związku z tym chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać sobie z wami o losach Claude'a oraz Cataliny po GTA San Andreas. Jest to o tyle ciekawy temat, że poza oczywistą odpowiedzią, która być może już pojawiła się wam w głowie, czyli że para pojechała do Liberty City, możemy też odnaleźć całkiem sporo poszlak, dzięki którym można wywnioskować znacznie, znacznie więcej. Ogólnie to cały pomysł zaczął się parę dni od opublikowania naszego odcinka na temat mostów w serii Grand Theft Auto. Użytkownik o nazwie SMG wspomniał, że jego zdaniem błędnie uznajemy Ghost Town za część miasta Liberty City, czy też po prostu część Liberty State. Koniec końców odnieśliśmy się do tego komentarza i zostaliśmy naprawdę mile zaskoczeni. Otrzymaliśmy bowiem bardzo wiele powodów, które wskazują na to, że Ghost Town fizycznie nie istnieje w Liberty City z 2001 roku. Także wszystko całkiem pomyślnie się składa, ponieważ poza tematem Cataliny oraz Claude'a weźmiemy sobie pod lupę tajemnicze Ghost Town. Tymczasem witamy Was wraz z Marcinem, no i zapraszamy na kolejny materiał. Zatem na początku przedstawimy Wam poszlaki oraz powiązania wskazujące na to, że Ghost Town było częścią Liberty City, a podczas wydarzeń z gry na mapie nie możemy odnaleźć tego miejsca, ponieważ mijający czas mocno zmienił wygląd tej lokacji. Jest to oczywiście teoria uwzględniająca to, że napad na bank, który widzimy w intrze GTA 3, miał miejsce kilka lat przed rozpoczęciem fabuły tej części Grand Theft Auto. My właśnie jesteśmy mocnymi zwolennikami tej teorii i z pewnych powodów uważamy, że napad na bank miał miejsce w roku 1997, a nie w roku 2001, jak to wielu graczy sądzi.
W związku z tym na początku zajmiemy się wyjaśnieniem tego, dlaczego Ghost Town nie ma prawa istnieć w GTA 3 oraz dlaczego wygląda na lekko niedokończone. Aby to zrozumieć, należy zajrzeć do artykułu Rockstara Your Questions Answered, opublikowanego na przełomie 2011 oraz 2012 roku. Tam twórcy odpowiedzieli na kilka pytań fanów GTA 3 dotyczących właśnie Ghost Town. Pierwszą i niezwykle istotną rzeczą jest fakt potwierdzenia przez Rockstara, że Ghost Town ma reprezentować fragment Liberty City. Z kolei druga odpowiedź twórców jest już bardziej rozbudowana. Jak możemy przeczytać, twórcy nie planowali, aby w grze były więcej niż 3 wyspy. Akurat ta informacja nie jest do końca prawdziwa, o czym powiemy w dalszej części odcinka. Lecz to, co najważniejsze na ten moment, to że samo Ghost Town wcale nie miało znajdować się na jakiejś małej wysepce. Idąc dalej, widzimy, że twórcy utwierdzają nas w tym, że Ghost Town zostało stworzone wyłącznie na potrzeby intra gry. Daje nam to jasną odpowiedź na pytanie, dlaczego Ghost Town zostało ukryte przed oczami graczy. Ponadto też Ghost Town zostało schowane, ponieważ stworzono je, aby przedstawić graczom pewne wydarzenie z przeszłości. Jako gracze poznajemy ten kluczowy moment, kiedy Catalina staje się naszym wrogiem. Twórcy nie mieli więc potrzeby robić z tego skrawka kolejnego miasta, skoro nie takie były ich intencje. Zatem wiedząc już, że Ghost Town ma odzwierciedlać jakąś część miasta, nasuwa się pytanie, którą konkretnie. Tutaj niestety nie da się jednoznacznie określić, czy był to fragment Portland, Stoughton, tudzież może i Shoreside Vale. Nie wiemy bowiem kompletnie nic na temat tego, jak te wyspy mogły wyglądać te 4 lata temu. Jak można się spodziewać, w takim wypadku pozostają jedynie spekulacje. Po porównaniu układu dróg w Ghost Town z drogami w Liberty City z 2001 roku wyszło nam, że prawdopodobnie jest to fragment Staunton Island, ale niestety nie możemy tego w żaden sposób uznać za wiarygodny dowód. Kolejnym zagadnieniem są powody, dla których możemy być pewni, że napad w Ghost Town miał miejsce długo przed akcją GTA 3. Użytkownik SMG powiedział nam o tym, że bardzo wiele procesów sądowych w Ameryce trwało, no i trwa latami. No i tutaj z kolei warto zwrócić uwagę na to, że w nagłówku gazety o napadzie na bank jest wspomniany jednogłośny werdykt. To z kolei oznacza, że była to rozprawa z udziałem przysięgłych, co dodaje więcej czasu i złożoności niż rozprawa z samym sędzią. Zatem argument użytkownika SMG ma w tym przypadku jak najbardziej rację bytu. Poza tym w artykule możemy też znaleźć inny bardzo fajny szczegół. Zwróćcie uwagę na to, że w nagłówku nie ma podanego imienia Cataliny jako jednej ze współwinnych napadu. Dzieje się tak z prostego powodu. Otóż kobieta nie patrzyła w kamerę monitoringu, która zresztą chwilę potem została rozwalona przez Claude'a. Tutaj również użytkownik SMG słusznie zauważył, że technologia CCTV nie była aż tak dobra w 2001 roku, a zewnętrzna kamera po prostu nie była w stanie w wystarczającym stopniu uchwycić rys twarzy Cataliny.
Ostatnią kwestią tej dyskusji jest próba określenia, kiedy napad w Ghost Town właściwie się wydarzył. Jest to całkiem trudne, ponieważ musimy wziąć pod uwagę kilka rzeczy. Po pierwsze, Catalina oraz Claude opuszczają stan San Andreas w roku 1992. Z tej informacji wiemy, że napad musiał mieć miejsce w latach 1992 no a 2001. Przechodząc dalej, to wiemy, że Ghost Town nie możemy odnaleźć w żadnej części Liberty City podczas wydarzeń z GTA Liberty City Stories. Z uwagi na to, że czas akcji gry to maj 1998 roku, to nasz zakres poszukiwań zmniejsza się do lat 1992-1998. Późniejsze lata wykluczamy z uwagi na długość spraw sądowych. Z kolei biorąc pod uwagę wielkość obszaru Ghost Town, należy też mieć na względzie to, że przebudowanie tak dużego terenu raczej nie zajmuje 2 czy 3 miesięcy. Zatem istnieje naprawdę niewielkie prawdopodobieństwo, że napad na bank wydarzył się jeszcze w roku 1998. Wisienką na torcie w tej sprawie jest artykuł gazety Liberty Tree opublikowany na początku lutego 2001 roku. Chodzi tutaj o skandal biznesmena Barry'ego Hercrossa, który miał miejsce w roku 1997. Jak też możemy wyczytać, FBI rzekomo fałszywie oskarżyło Hercrossa o pranie brudnych pieniędzy dla gangsterów w swojej firmie budowlanej, czy też o przemyt narkotyków z Kolumbii. Tutaj dość łatwo zauważyć powiązania mężczyzny z kartelem kolumbijskim. Kartel jest to bowiem kolumbijsko-amerykański konglomerat biznesowy specjalizujący się w dużych projektach budowlanych, takich jak chociażby budowa drapacza chmur na Fort Stoughton w czasie akcji GTA 3. No i rzecz jasna mamy też przemyt narkotyków z Kolumbii, gdzie zapewne chodzi o syntetyczny narkotyk Spunk, który Kolumbijczycy tak chętnie rozprowadzali po całym Liberty City. Biorąc pod uwagę zatem aferę Barry'ego Hercrossa oraz to, że już podczas napadu pojawił się członek kartelu kolumbijskiego, to łatwo można się domyślić, że już wtedy gang operował w Liberty City. Na sam koniec chcielibyśmy jeszcze porozmawiać o tym, co stało się z Claudem, Miguelem oraz Cataliną po napadzie na bank w Ghost Town. W przypadku Claude'a sprawa wygląda dość prosto. Mężczyzna przez lata przebywał w areszcie na Stoughton, oczekując na finalny proces sądowy, podczas gdy Catalina opuściła Liberty City, uprzednio kończąc znajomość z Miguelem na pewien czas. Natomiast Miguel pozostał w Liberty City jako jeden z żołnierzy kartelu kolumbijskiego, co potwierdzają wydarzenia z GTA Liberty City Stories. Dokąd zatem Catalina mogła się wybrać? Odpowiedź po raz kolejny kryje się w jednym z artykułów gazety Liberty Tree, tym razem z 18 października 2001 roku. Jak mówi gazeta, FBI ściga tę kobietę od kilku lat po serii napadów w Teksasie i Nowym Meksyku, a teraz uważa, że mogła przenieść się do Liberty City, prawdopodobnie ze wspólnikiem. I tutaj co ciekawe, chcielibyśmy zaznaczyć, że tym wspólnikiem wcale nie był Claude. Nie mogło tak być, ponieważ mężczyzna przebywał przez ostatnie 3 lata w areszcie. Zatem możemy się domyślać, że Catalina dokonywała napadów w Teksasie i Nowym Meksyku z zupełnie inną osobą, której tożsamości niestety nie znamy.
Znając Catalinę całkiem nieźle, to w czasie jej powrotu do Liberty City prawdopodobnie kobieta postąpiła ze swoim wspólnikiem tak samo jak lata wcześniej z Claude'em, zwyczajnie go zabijając. No i z uwagi na to, że kobieta znała Miguela, to koniec końców wstąpiła w szeregi kartelu kolumbijskiego. Co do samego Claude'a, to miał on zostać przeniesiony do zakładu karnego, który swoją drogą wcale nie mieścił się w Liberty City. Dzięki odkryciom z dokumentu będącego świętym Graalem z GTA 3 wiemy, że twórcy planowali stworzenie lokacji o nazwie Prison Island. To właśnie tam miał się mieścić ten cały zakład karny. Aby wam to ciutkę lepiej zobrazować, to w tym momencie przedstawimy wam plan działania służb LCPD. Claude na początku został zabrany z aresztu w Torrington, a następnie eskorta kierowała się do Portland poprzez most Callahan. Prawdopodobnie eskorta miała się chwilowo zatrzymać na komisariacie w Portland View po to, aby niedługo potem udać się na przystań, z której Claude oraz pozostali więźniowie zostaliby zabrani policyjną łodzią właśnie na Prison Island. No i tutaj urwiemy sobie temat dzisiejszego odcinka. Dzięki wszystkim za obecność oraz oczywiście patronom nieustannie wspierającym ten kanał. Słyszymy się rzecz jasna niebawem, no a póki co trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!